Cześć kochani, jeszcze nie mówiłem do Was z takich warunków. Zapraszam Was na chwilę <laughs> do skrawka mojego studia, które mam we własnym domu. Zrobiłem sobie w pokoju takie wygłuszone pomieszczenie do nagrywania odcinków solowych lub nagrywania zoomów, takich coli, gdzie mój dźwięk jest bardziej wytłumiony. No ale ostatnio słuchacie mnie chodzącego z psem. <laughs> Podcasty tak naprawdę to są zapis audio moich vlogów z YouTube'a i o tym YouTubie chcę dzisiaj z wami porozmawiać, a właściwie o ostatnim filmie, który nagrałem, wrzuciłem dzień temu, 2 dni temu, jak teraz to oglądacie, 2 dni temu, pod tytułem, tutaj będę patrzył w mojego laptopa, nowy trend wśród młodzieży, czy wyłączyć komentarze na YouTube. Jeżeli nie obejrzeliście poprzedniego filmu, to nie wiecie, że właśnie wyłączyłem te komentarze, ale mimo to możecie komentować film. Dlaczego? Dlatego, że kiedy wyłączysz funkcjonalność komentarzy, po prostu komentarze, to YouTube wyłącza je dopiero od następnej publikacji, od wyłączenia. Czyli te poprzednie można komentować z tego, co widzę, bo miałem próbę i udało mi się skomentować po wyłączeniu komentarzy. Więc nie wiem, jak to działa. W każdym razie można ten film Nowy trend wśród młodzieży, czy włączyć komentarze na YouTube, komentować. Przepraszam, że tyle razy mówię słowo komentować. Dużo rzeczy się od tamtego czasu, od publikacji wydarzyło, ponieważ napisałem artykuł, który możecie przeczytać. Dzisiaj rano pojawił się na moim magazynie porannik.pl. Zapraszam Was do subskrybowania porannika. Podałem tam przykład i dałem też link do artykułu i filmu, który obejrzałem na CBS New York. Na YouTubie znalazłem tą relację, krótką relację z Nowego Jorku na temat młodzieży, która zainspirowała mnie do tego, żeby wprowadzić w życie cyfrowy minimalizm, cyfrowy detoks, ograniczyć korzystanie ze smartfonów, ograniczyć swoją obecność w mediach społecznościowych i robię to systematycznie. Nie ma mnie na TikToku, nie ma mnie już widocznego na Facebooku, Instagramie, apki usunąłem. Profile pozostały, ponieważ korzystam z dobrych funkcjonalności Facebooka, takich jak Messenger i sekcja wydarzenia. To jest rzecz, której nigdy nie skrytykuję, bo jest bardzo przydatna, praktyczna. Nie korzystam z oglądania walla, nie przeglądam, nie publikuję, nie podglądam życia cudzych innych osób, nie komentuję, nie czytam komentarzy, nie otrzymuję powiadomień, bo usunąłem aplikację i przeszedłem na kolejny etap. Jako twórca treści jest to dla mnie ważny krok, przełomowy. Być może wiele osób może się dziwić, że jako twórca treści zdecydowałem się na takie kroki, ponieważ Mam alternatywę. Piszę artykuły na Substacku, czyli na poradnik.pl. Nagrywam vlogi, nagrywam podcasty. Mam subskrybentów, którzy z mojej strony subskrybują mój newsletter Lepiej Teraz, na stronie Lepiej Teraz. Subskrybują też artykuły na poradniku. Publikuję na LinkedInie i publikuję na Xie, więc tych kanałów dotarcia mam dużo. Nie muszę korzystać z social mediów. Tłumaczę i argumentuję w poprzednim vlogu Nowy trend wśród młodzieży, tak się zaczyna tytuł, dlaczego według mnie nie ma sensu mieć komentarzy, dlaczego podjąłem decyzję o rozpoczęciu eksperymentu. Na razie to jest eksperyment. Sprawdzam, jak zmieni się moje życie, jak zmieni się mój biznes też online, jak zmieni się praca twórcy treści w momencie, kiedy wyłączę funkcjonalność komentarzy. Odsyłam Was do tego filmu, no ale nie o tym chcę dzisiaj opowiadać. Chcę powiedzieć Wam, że było trochę szumu, otrzymałem sporo wiadomości, bardzo pozytywnych i otrzymałem też list, który od jednego z widzów, który zgodził się zacytować, przeczytać ten cały list w tym filmie, oczywiście anonimowo, nie podam jego danych. Pozwólcie, że przeczytam go i się do niego ustosunkuję. Cytuję. Cześć. Przede wszystkim chciałbym podziękować Ci za ten refleksyjny materiał. Czuć w nim autentyczną potrzebę zmiany. Ja jednak uważam, że nie da się tego zmienić. Nawiązując do stoików, przejmujemy się tylko tym, co możemy zmienić. Ma rację. Czyli naszym postrzeganiem rzeczy. Też ma rację. Nie zwróciłem uwagi, czy jako propagator stoicyzmu wspomniałeś tę zasadę, a można byłoby się tego spodziewać. Tej zasady nie wspomniałem, ale pod koniec tego vloga, tego ostatniego vloga, o którym mówimy, do którego się ustosunkowuje nadawca listu, mówiłem o słowach stoików Epikteta i Marka Aureliusza, dlaczego nie powinniśmy zwracać uwagi na pozytywne, jak i negatywne komentarze i za chwilę przejdę dalej. Nie zwróciłem uwagi, czy jako propagator stoicyzmu wspomniałeś tę zasadę, a można byłoby się tego spodziewać. Chciałbym podzielić się swoim podejściem do tematu. No akurat nie z punktu widzenia twórcy internetowego, ale czy to ma znaczenie? No nie ma, ma rację. Za dobre rozwiązanie uważam ignorowanie, nie wyłączanie, usuwanie komentarzy, lajków czy subskrypcji. Szkoda tracić bieżące możliwości propagacji treści. Podkreślanie preferowanej formy kontaktu by mail pomoże odfiltrować tych odbiorców, którzy nie słuchają ze zrozumieniem, między innymi trudnego słowa preferowany. No i trzeba być konsekwentnym, zachęcać do kontaktu mailowego, przy okazji umieszczając adres mailowy w opisie kanałów, a nie do pisania w komentarzu.
Dobrze do zjawiska hejtu pasuje prawo Kopernika-Greshama o wypieraniu dobrego pieniądza przez zły lub jego interpretację, na przykład Mundla, że zło wypiera dobro. Wyjątki potwierdzają reguły. Tak też było w przypadku powyżej, ale dolaryzacja zdarzyła się, ponieważ w warunkach niestabilności to lepszy pieniądz, po prostu dolar. Wyparł gorszy pieniądz, czyli lokalną walutę. Czy tu możemy liczyć na podobny impuls? Empatia, kultura, inteligencja są najprawdopodobniej w społeczeństwie lub poszczególnych jego licznych podgrupach rozłożone normalnie. Popularna interpretacja krzywej normalnej wyjaśnia, że większość osób ma przeciętny poziom empatii, inteligencji czy kultury, a wartości skrajne są rzadkie. Za chwilę, moi drodzy, wytłumaczę, co autor miał na myśli, a pozwólcie, że skończę. Ja interpretuję to troszkę inaczej. Większość ma zerowy, niski i przeciętny poziom poszczególnych cech, a od 0 do 80% umownego poziomu poszczególnych cech posiada aż 84% populacji. I to się nazywa rozkład normalny. Czyli tak jest i było normalnie. Niewiele można z tym zrobić. Ponadto negatywne zachowania są naturalnie promowane w rzeczywistości, bo bazują na ilości. Pozytywne, oprócz tego, że są w mniejszości, to jeszcze jedną z tych cech jest ich nieujawnianie lub opory w jawnym ich manifestowaniu. Człowiek kulturalny, mając negatywny osąd, po prostu się nie wypowie. Na pewno nie kulturalnie. Człowiek inteligentny nie będzie jawnie podkreślał tej swojej cechy. Więc to samo w sobie zwiększa przewagę złej strony. I tutaj kolega cytuje mnie. Dopóki nie skorzystałem z internetu, nie wiedziałem, że na świecie jest tylu i tak dalej. Wymieniam te osoby. I kolega pisze, podobno nie powiedział tego Lem, ale potwierdza to powyższe choćby statystycznie, że wzmaga negatywne odczucia co wrażliwszych. Więc odporności i jazda. Bo warto. Pozdrawiam. Nadawca. Imienia nie wymienię, na jego prośbę. Moi drodzy, chciałbym ustosunkować się do listu, będę patrzył na jego list i będę się ustosunkowywał do jego listu. Moi drodzy, kolega ma rację, że jako fan stoicyzmu powinienem był mocniej podkreślić, co kontroluję, ale muszę powiedzieć, że właśnie dlatego wyłączam komentarze. Nie po to, żeby zmieniać świat, bo to jest niemożliwe, ale żeby poeksperymentować z własnym procesem twórczym. Ignorowanie zamiast wyłączania ma sens z punktu widzenia algorytmów, zgadzam się z tym, ale trzeba czasami zrobić w życiu coś radykalnego, żeby zobaczyć, co z tego wyniknie. Chcę sprawdzić, jak wyłączenie komentarzy wpłynie na moje tworzenie i co się stanie, jak zniknie ten szum, ten dobry, czyli te pozytywne komentarze i ten zły, czyli negatywne i hejt.
Więc, moi drodzy, zachęcam Was też do wysłuchania tego odcinka właśnie o nowym oświeceniu, bo to nawiązuje do tego, co napisał w mailu kolega. To jest nie 180, tylko 190 odcinek. 190 odcinek, przypomniałem sobie. Po co żyć, czyli manifest nowego oświecenia. I tu mówię właśnie o tej książce Nowe Oświecenie Stevena Pinkera. Pisze o tym, jak rozkłada się ta normalność w społeczeństwie, czy społeczeństwa się zmieniają, czy idzie ku lepszemu i tak dalej, i tak dalej. I podsumowując tego maila, kolega docenia moją szczerość, za co bardzo dziękuję. Szczerość i moją refleksję na temat hejtu. Pięknie zaczął list. Ja w ogóle cieszę się, że piszecie do mnie. Jeżeli macie ochotę na taki kontakt, jeżeli napiszecie coś naprawdę wartościowego, interesującego, to podzielę się tym w kolejnym vlogu. Będę czytał wasze listy. Oczywiście nie wszystkie, tylko te, które uważam, że w jakiś sposób dodają wartość treściom moim i wartość wam, moim odbiorcom, moim widzom i słuchaczom, jeżeli będę to publikował w postaci podcastu. Generalnie nadawca uważa, kolega uważa, że jest ta toksyczność, uznaje, że jest ten hejt, ale uważa, że się tego nie da zmienić. Ja uważam, że nie powinno się zmieniać świata, powinno się zmieniać siebie i ewentualnie, jeżeli nie da się zmienić siebie, to trzeba zmienić swoje środowisko i z tego założenia wychodzę. Podobnie jak stoicy, którzy mają swoje emocje, nie są robotami. Ja też nie jestem robotem. Mimo tego, że propaguję stoicyzm, nie uważam się za stoika, jestem wannabe stoikiem, co możecie sprawdzić, słuchając moje odcinki o stoicyzmie, gdzie ciągle o tym mówię. Uważam, że zmiana wewnętrzna to jest rzecz, która nie odbywa się z dnia na dzień, tylko dlatego, że przeczytam mądrą książkę i nagle się zmieniam. To jest jak z braniem prysznica. Musisz brać codziennie, żeby być czystym. Zgadzam się z nim, że jest ta zasada skupiania się na tym, co możemy zmienić i nie skupiania się na tym, czego nie możemy zmienić. To dychotomia kontroli Epikteta, ale akceptacja hejtu to jest rzecz, której nie zaakceptuję. I on proponuje, żeby nie usuwać komentarzy, polubień, bo to zmniejsza zasięgi. Ja docieram do moich odbiorców bez tego. Często też w moich vlogach mówię, że nie zależy mi na wielkich zasięgach, tylko na ekspresji, na tej formie ekspresji, na intymności, na docieraniu do tych osób właściwych. Nie musi mnie każdy lubić, nie jestem zupą pomidorową. On proponuje, żeby je ignorować. Ja uważam, że nie powinno się dawać tuby. Proponuję też przekierować komunikację na mail i to też komunikowałem w poprzednim vlogu, do którego on się ustosunkowywuje. Kolega wyjaśnia zjawisko dominacji tych negatywnych zachowań w internecie poprzez ten, jak powiedział, rozkład normalny cech w społeczeństwie.
Czyli większość ludzi ma przeciętny lub niski poziom empatii i kultury. Naturalnie promuje się negatywne zachowania, bo jest ich więcej. No i faktem jest, że osoby kulturalne, inteligentne mniej się wypowiadają. No, milczenie jest złotem. Więc to jest rzecz, którą się z nim zgadzam jak najbardziej. I taka jest rzeczywistość. Rzadko się zdarza, żeby ktoś inteligentny, samoświadomy, autorefleksyjny napisał coś negatywnego. W ogóle tracił na to czas i energię. Kończy wezwaniem do działania takim optymistycznym, że odporności i jazda. Więc ja znam te wszystko, tą całą teorię stoicką, wiem o odporności, tylko słuchajcie, ja chcę zrobić eksperyment i wyłączyłem te komentarze już, czyli następny film, ten film nie powinniście móc skomentować, ale ja nie chcę, żebyście nie komentowali. Nie chcę, żebyście pisali do mnie maila, dlatego w opisie tego filmu jest mail do mnie. Mogę go też podać, kontakt@lepiejteraz.pl. Piszcie do mnie, jakie macie zdanie na ten temat, jakie są wasze doświadczenia z hejtem, z komentowaniem, z tworzeniem w internecie, jeżeli tworzycie, co to dla was daje. Jeżeli daje coś dobrego, to podajcie argumenty, podajcie przykłady, że zmieniły się wasze relacje, poprawił się wasz biznes. Chętnie to też powiem. Nie chcę pokazywać świata tylko z mojej perspektywy. Nie każdy musi się ze mną zgadzać, więc zapraszam Was serdecznie. Jeżeli jesteście zainteresowani obejrzeniem tego wideo, przeczytaniem artykułu na temat tej młodzieży, tego nowego ruchu i trendu wśród młodzieży brooklyńskiej, nowojorskiej, to umieściłem link do niego w artykule, który dzisiaj pojawił się rano po godzinie 5 na porannik.pl. Serdecznie Was zapraszam do czytania mojego artykułu. Tam wymieniam też w punktach negatywne efekty korzystania z mediów społecznościowych i podaję też, w jaki sposób swoje życie zmienia młodzież właśnie z tego Brooklynu, która pozbywa się mediów społecznościowych i ogranicza spędzanie czasu ze smartfonem. To tyle na dziś. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania i co się jeszcze mówi? Udostępniania, jeżeli Wam się podobały te treści. Jeżeli chcecie skomentować, to nie możecie. Możecie napisać do mnie list, na czym mi zależy. Możecie też czytać moje treści i na porannik.pl i tam się ze mną też kontaktować. Przywróćmy normalność relacjom, niech one będą wartościowe, niech nasza komunikacja będzie wartościowa. Czego Wam wszystkim życzę, niezależnie od tego, czy tworzycie, czy konsumujecie treści w internecie, żeby to było, żeby ten internet sprawiał, że będziemy się dobrze czuli, a nie czuli się gorzej, kiedy coś przeczytamy w sieci. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Hej.